Avata, nowy model ze stajni D J I. Dron F P V, który jest jak mały czołg. Jest to połączenie kilku różnych rodzajów statków powietrznych w jednym. Doświadczenie lotu z pierwszej osoby połączone z inteligentnymi funkcjami. Najbliżej tego drona jest jego poprzednik D J I F P V, lecz tutaj mamy osłonę na śmigła. Tego malucha nie tak łatwo rozbijecie i uwierzcie mi, przetestowałem to wielokrotnie. To F P V, które nie jest dronem wyścigowym i na pewno nie jest dla wszystkich. Ale to pewnie będzie pierwszy wybór dla osób chcących wejść do świata lotów z widokiem z pierwszej osoby. Ten film potraktujcie jako takie pierwsze wrażenia, bo miałem za mało czasu z tym dronem, żeby wydać o nim taką rzetelną opinię. Także myślę, że za jakieś trzy cztery tygodnie pojawi się już pełnoprawna recenzja na kanale. Ale od początku. Avata to mały dron, waży jedynie czterysta dziesięć gram. Pierwszy od D J I, który ma osłonki na śmigła i jeden z niewielu dronów od tego producenta, który nie ma składanych ramion. To wszystko po to, aby był jak najbardziej wytrzymały. W ogóle to wygląda trochę jak klatka bezpieczeństwa w samochodach rajdowych i nie jest to tani plastik. Nic się tutaj nie wygina. W przeciwieństwie do serii Mavic Mini całość jest solidnie zbudowana. Nie mam tutaj najmniejszego zarzutu. A to wszystko po to, żeby dron był odporny na uderzenia i nie zniszczył się przy pierwszym spotkaniu z drzewem czy inną przeszkodą. Drugim najważniejszym składnikiem tego zestawu to gogle nowej generacji i są one niesamowite. Moim zdaniem to prawdopodobnie będzie nowy standard w świecie F P V. Są sporo mniejsze i lżejsze od poprzedników, ważą jedynie dwieście dziewięćdziesiąt gram. Wyświetlacz, jaki tu mamy, to mikro O L E D o rozdzielczości Full H D z kontrastem pięćdziesiąt tysięcy do jednego. Wyświetlacz jest dziesięciobitowy, czyli pokazuje więcej kolorów od poprzednich generacji. Częstotliwość odświeżania to sto klatek na sekundę. Na spodzie gogli mamy dwa grzybki, które pozwalają na niezależne dopasowanie soczewek do naszych oczu. Nie tylko ich położenie, ale nawet do wady wzroku. Według oznaczeń od minus dziewięciu do plus dwóch dioptrii, ale nie jestem okulistą, żeby potwierdzić ich poprawność. Z większych różnic w stosunku do poprzednich generacji to tutaj znajdziemy dwie anteny, których nie musimy odkręcać, a po prostu je składamy. Ustawienia gogli i drona będziemy zmieniać w menu za pomocą prostych gestów na panelu dotykowym po prawej stronie. Zamontowane są tutaj nawet głośniki i jeśli ktoś chce, to i bezprzewodowo przez screencasting D L N A może oglądać w nich filmy. Po prawej stronie znajdziemy wejście na słuchawki i kartę pamięci, bo nagrania możemy rejestrować również z gogli. Taki backup w przypadku utraty drona. Kontrolery do wyboru mamy dwa i nowości tutaj nie uświadczymy, bo te znane już są z większego brata D J I F P V.
Pierwszy to motion controller do sterowania gestami. Pierwszy raz go używam i muszę przyznać, że pozytywnie mnie zaskoczył. Myślałem, że będzie to taka zabawa na pięć minut i wrócę do tego standardowego. Ale okazało się, że jednak częściej po niego sięgam. Sterowanie jest banalnie proste. Działa to na takiej zasadzie, że na obrazie wyświetla nam się kółeczko. Jego położeniem sterujemy właśnie ruszając kontrolerem. Gdy naciskamy trigger, to dron leci w kierunku tego kółeczka. A mając na oczach gogle, czujemy się, jakbyśmy grali w grę przy użyciu joysticka. I o dziwo działa to bardzo precyzyjnie. Drugi kontroler już standardowy. Taki sam jak przy starszym bracie. Tutaj warto wspomnieć, że dron i oba kontrolery są wstecznie kompatybilne właśnie z D J I F P V. Kontrolery będą działały z dwoma dronami, a jeśli macie gogle starszej generacji, to tak samo połączą się z Avatą. Tutaj duży plus za to, że nie zamykają ekosystemów, tylko różne elementy ze sobą współpracują. Kamera zamocowana jest na gimbalu. Potrafi nagrywać w cztery K do sześćdziesięciu klatek na sekundę. Jakość nagrań możecie ocenić sami przez całą długość trwania tego filmu. A jeśli potrzebujecie nagrania slow motion, to mamy możliwość nagrania w dwa i siedem K do stu klatek na sekundę. Moim zdaniem jakość nagrań jest naprawdę na wysokim poziomie. Oczywiście jakość kinowa to nie jest. Mavic trzy nagrywa sporo ładniejsze filmy, ale na YouTube'a czy pamiątkę z wakacji to te nagrania w zupełności wystarczą. Ważne, aby było dobre światło, bo najwięcej ubytków w jakości i sporo ziarna pojawi się w ciemniejszych sceneriach. Obiektyw jest szerokokątny o stupięćdziesięciostopniowym polu widzenia, który możemy zawęzić do stu stopni wedle naszych preferencji. Poza gimbalem dron wyposażony jest w stabilizację elektroniczną, a właściwie to w dwie: Rocksteady i Horizon Steady. Rocksteady to zwykła stabilizacja poprzez niwelowanie gwałtownych ruchów kamery. Druga opcja polega na tym, że linia horyzontu jest utrzymywana w poziomie. Super opcją jest to, że kamerą możemy również sterować za pomocą ruchów głowy. W goglach wbudowane są czujniki położenia, wiedzą, w którą stronę mamy skierowany wzrok. Jest to bardzo imersyjne, pozwala wczuć się, jakbyśmy to sami latali i patrzyli w dowolnym miejscu. Skierujemy głowę na prawo, to i kamera pokazuje to, co chcemy zobaczyć. Dron ma jedenaście gigabajtów wolnej pamięci wbudowanej, a to pewnie nieraz uratuje tych, którzy zapomną karty pamięci. Gogle podpinamy pod powerbanka z zestawu. Zaznaczam, że nie zadziałają z innym źródłem zasilania. Odpalamy drona i wybrany przez nas kontroler. Możemy uruchomić jeden z trzech trybów lotu. Normalny. Dron lata spokojnie, nie rozpędza się do zawrotnych prędkości, a dolne czujniki działają i ostrzegają nas przed ewentualnymi przeszkodami, ale nie uchronią od zderzenia. Ewentualnie nie pozwolą zniżyć się do danej wysokości, czy nawet nie posadzimy drona na ziemi bez zainicjowanego specjalnie lądowania. Ale nic nas nie powstrzyma przed przelatywaniem przez szczeliny. Dron wyposażony jest w G P S i czujniki od spodu, także jeśli odłożymy kontroler, to nie spadnie, a zawiśnie w powietrzu.
Dodatkowo pamięta, skąd startowaliśmy i jeśli stracimy łączność, to Avata sama powróci do punktu początkowego. W tym trybie nie wykonamy żadnych trików czy ewolucji powietrznych, ot takie zwykłe latanie dronem, do czego przyzwyczaiło nas D J I. Drugi tryb, czyli sportowy, jest dokładnie taki sam jak poprzedni, z taką różnicą, że będziemy latać szybciej. Trzeci, ostatni, czyli manualny. Tutaj mamy pełną dowolność. Dron zachowuje się tak jak prawdziwy F P V. Możemy wykonywać różne akrobacje. Jeśli puścimy gałki kontrolera, to odcinamy zasilanie od silników i spadamy. Dron nie będzie utrzymywał się w powietrzu. Dowolnie sterujemy każdą osią bez żadnych ograniczeń. Tutaj trzeba zaznaczyć, że ten tryb jest dostępny jedynie ze standardowym kontrolerem. Aby go aktywować, musimy najpierw odchylić panel i przekręcić śrubkę w kontrolerze. Tego trybu za bardzo nie testowałem, żeby przypadkiem przedwcześnie nie rozbić drona. Więcej o tym będzie w pełnej recenzji za kilka tygodni. Dronem ogólnie lata się bardzo przyjemnie, zarówno na jednym, jak i drugim kontrolerze. Sterowanie jest bardzo precyzyjne, praktycznie nie ma opóźnień. Największą robotę robią tutaj gogle z OLEDowym wyświetlaczem, które pewnie staną się nowym standardem w świecie F P V. Transmisja wideo jest bajeczna. Takimi dronami nie lata się na duże odległości, a producent mówi, że na otwartym polu bez zakłóceń realny zasięg to dziesięć kilometrów. Na tyle aż nie odlatywałem, bo myślę, że nawet bateria by na to nie pozwoliła, ale nigdy nie miałem problemów z transmisją. Oczywiście zdarzały się utraty jakości, jak przylatywałem w budynku za kilka ścian, ale to jest normalne. Te gogle w połączeniu z budową, która jest jak mały czołg, sprawiają, że jest to świetny dron dla osób, które chcą rozpocząć przygody z F P V. Solidne wykonanie, osłony na śmigła z prawdziwego zdarzenia. Tą jakość budowy sprawdziłem wielokrotnie, bo miałem nieraz zderzenie ze ścianą, różnymi przeszkodami czy ściąłem liście z drzew. I tak naprawdę jedyne uszkodzenia, jakie są na tym dronie, to drobne zarysowania i otarcia, ale poza tym dron jest w stu procentach sprawny. Inne modele już dawno miałyby złamane ramiona albo chociaż powyginane śmigła. Nawet jak dron spadnie i leży do góry nogami, to nie musimy do niego podchodzić. Na goglach włączamy tryb żółwia, a dron sam przeskakuje do odpowiedniej pozycji i jest gotów do dalszego lotu. Chyba że przy tym przeskoku czujniki drona zgłupiają i będziemy musieli włączyć i wyłączyć drona.
Od nowa polubiłem latać dronami. Brak czujników, które blokowałyby przeloty w ciasnych miejscach, super gogle F P V, dowolność w trybie latania albo z pomocą G P S i czujników utrzymywanie się w powietrzu. Dodatkowo wszystko jest proste w użyciu i przyjazne dla nowicjuszy, ale z potencjałem dla tych bardziej zaawansowanych. Niemniej jednak nie można powiedzieć, że jest to dron wyścigowy. Niestety nie jest do tego skonstruowany i brakuje mu prędkości. To dron F P V bardziej codzienny, a nie wyczynowy. Taki do ponagrywania ładnych ujęć, które nie są możliwe w dronach z serii Mavic, ale też do polatania dla samej przyjemności. Tutaj warto zaznaczyć, że Avata z racji braków czujników nie ma autonomicznych trybów lotu. Więc to na pewno nie jest dron dla zapaleńców wyścigowych, ani też typowych podniebnych wakacjowiczów, którzy polegają na śledzeniu i preprogramowanych ujęciach. Avata jest dla osób, które chciałyby coś z tych dwóch światów. Minimalna ilość czujników i wsparcie G P S, ale i pełna dowolność lotu i doświadczenia z perspektywy pierwszej osoby. A do tego osłony i solidna budowa, które sprawią, że nie rozbijecie go tak łatwo przy pierwszym spotkaniu ze ścianą.
Jak na pierwsze wrażenie to jestem naprawdę zachwycony. Tak naprawdę nie znalazłem większych wad. Jeśli miałbym się czepiać, to na przykład, że wejście U S B i na kartę pamięci jest chyba w najbardziej niewygodnym miejscu, jakie tylko mogli wymyślić. Jest tutaj, y, z boku, trzeba między śmigłami wkładać kabel i kartę U S B, jest to bardzo niewygodne, no ale tak naprawdę to jest drobnostka. A taką jedyną wadą główną, która by mi przeszkadzała w zakupie tego drona, jest cena, no i tutaj przestaje się robić kolorowo.
Sam dron kosztuje pięćset siedemdziesiąt dziewięć euro, ale samym dronem nie polatacie, chyba że w domu macie osprzęt z D J I F P V. Taki zestaw jak tutaj, nazywany ProView, czyli Avata, nowe gogle i Motion Controller, to już wydatek tysiąc czterysta dwadzieścia dziewięć euro. Tylko przydałoby się więcej niż jedna bateria, więc pasowałoby doliczyć zestaw Fly More Combo, w którym znajdziemy dwie baterie i hub do ładowania za dwieście czterdzieści dziewięć euro. To już wychodzi osiem tysięcy złotych, ale nawet z tym nie będziemy mogli wykorzystać pełnego potencjału Avaty, bo do trybu lotu manualnego wymagany jest standardowy kontroler za siedemset pięćdziesiąt złotych. A nie wspomnę już o opcjonalnych filtrach N D na obiektywy. Całość podchodzi już pod dziewięć tysięcy złotych, co umówmy się jest bardzo dużo pieniędzy jak za takiego drona. I mimo to, że sprzęt jest naprawdę świetny, to raczej ciężko usprawiedliwić tak wysoką cenę. Ewentualnie można samemu złożyć tańszy zestaw. Dron, gogle V dwa starszej generacji, Fly More Combo i standardowy kontroler, wtedy zapłacimy osiem tysięcy złotych. Ewentualnie, jak to nazywają, zestaw z Fly Smart Combo, czyli dron, gogle poprzedniej generacji, motion controller, dwie dodatkowe baterie i zwykły kontroler za około siedem i pół tysiąca złotych. Więc jakby tego nie ugryźć, to taki zestaw, żeby miał on sens, to mniej więcej trzeba się liczyć z wydatkiem około ośmiu tysięcy złotych.
Takie jedno zdanie, które to wszystko podsumuje.
Sprzęt naprawdę świetny, ale też i bardzo drogi. I to były moje pierwsze wrażenia z użytkowania D J I Avata. Tak jak już mówiłem wcześniej, trochę za mało nim polatałem, żeby wydać taką rzetelną opinię, więc na recenzję, no poczekajcie trzy cztery tygodnie, chcę z nim spędzić naprawdę więcej czasu, polatać więcej tym trybem akrobatycznym, wtedy się więcej wypowiem. Jeśli macie jakieś pytania, bo na pewno tutaj połowy nie powiedziałem, jakie rzeczy ma ten dron, piszcie śmiało w komentarzu, postaram się odpowiedzieć na nie w recenzji. Tymczasem ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, hej!